Mieszkanie za czytanie. Już od 4 listopada wielki konkurs w Dzienniku Bałtyckim. Wygraj mieszkanie na osiedlu Cztery Kąty w Gdańsku Matarni. Szczegóły codziennie w Dzienniku Bałtyckim. Partnerem konkursu jest deweloper KRJ Partner.
Witamy Państwa w kolejnym programie z cyklu Przesłuchanie. Dzisiaj gościmy w naszym studio komendanta Państwowej Straży Pożarnej w Kościerzynie, pana Jerzego Rożka. Witam pana.
Witam, witam panów, państwa.
Adam Plutowski, tradycyjnie Dziennik Bałtycki.
Krzysztof Węcki, Telewizja Kaszuby. Dzień dobry Państwu. Panie komendancie, dostaliście nowy wóz, tak?
No tak, rzeczywiście to jest <laughs> zadowoleni jesteśmy z tego, że dostaliśmy ten nowy wóz. Oczekiwany był.
Co to za auto jakieś, jak mógłby pan opowiedzieć?
To jest MAN gaśniczy ciężki beczkowóz z autopompą, 5000 litrów środka, czyli wody, 500 litrów środka pianotwórczego, autopompa wydajności 3200 litrów na minutę. No, jest to nowoczesny wóz, prowadzi się go lepiej niż wóz osobowy.
To takie auto, jak to się mówi po staremu, strażackie, typowo do gaszenia pożarów, czy też w ratownictwie może być używane?
Tak, to jest auto typowe do gaszenia pożarów, niemniej myśmy włożyli na niego sprzęt ratownictwa drogowego.
Aha.
Co prawda mamy sprzęt ratownictwa drogowego na takim wozie specjalnym, technicznym, ale uważam, że każdy wóz pożarniczy powinien mieć taki jakiś mini zestaw sprzętu, że w każdej sytuacji może przystąpić do działania i dlatego na tym samochodzie też znajduje się zestaw sprzętu ratowniczego.
Ratowniczego.
A to w ramach wymiany jakiegoś starego sprzętu, czy jako nowy, dodatkowy?
Nie, to znaczy w zeszłym roku zakupiliśmy całkiem nowy zestaw, także że to jest najnowocześniejszy sprzęt, który w tej chwili w Polsce jest do dyspozycji. Jest to sprzęt Holmatro, bardzo dobry sprzęt, wszystkie jednostki, no, większość jednostek Państwowej Straży i Ochotniczych Straży ten sprzęt posiada. Co prawda są inne firmy, Lukas czy Weber, ale ja uważam akurat nasza jednostka ma sprzęt typu Holmatro i ten sprzęt nam się sprawdza, jest dobry, także akurat pozostaliśmy w tym sprzęcie.
Coś jeszcze Wam brakuje?
No właśnie, bo...
O, no brakuje nam wiele rzeczy nam brakuje.
<laughs>
Zresztą każdy ratownik na całym świecie to chciałby mieć tego sprzętu jak najwięcej, bo nie wiadomo w którym momencie i kiedy się ten sprzęt przyda.
Mhm. Co będzie potrzebne, tak?
No, w tej chwili będziemy starali się w roku przyszłym O nowy jakiś samochód do celów kwatermistrzowskich, przewozu sprzętu wodnego. Taki pojazd jeszcze nam będzie potrzebny.
A jakbyśmy o pieniądzach porozmawiali, mieliście pieniądze, jak finansowanie tego auta wyglądało, bo to zawsze wiadomo,
No
No właśnie.
sprzęt specjalistyczny, on nie jest tani, wiemy o tym.
to tak, rzeczywiście to była taka składanka. Samorząd powiatowy, samorząd miejski, no, Komenda Wojewódzka Państwowej Straży, a generalnie był to program unijny, regionalny program operacyjny i zakupiono tam chyba 23 wozy, jeśli się nie mylę, i między innymi ten jeden wóz trafił do nas.
Także można powiedzieć, że jak spojrzymy z perspektywą, to wasze, że tak powiem, takie zaopatrzenie w ten sprzęt jest dobre, jeśli chodzi o
Wyposażenie jednostki
Wydaje mi się, że tak, jest dobre.
jednostki w Kościerzynie.
Pewnie, że chciałoby się mieć lepsze, nowocześniejsze, ale ten sprzęt, którym w tej chwili operujemy, w którym eksploatujemy, jest dobry i zdaje po prostu zadanie.
Jak udała się ostatnia symulacja, ostatnie ćwiczenia w Petrolinveście, tak?
w Petrolinveście, tak?
No tak.
Rozlewnia gazu, przypomnijmy, Łubianie.
To były bardzo duże ćwiczenia.
Tak.
Udział wzięły wszystkie jednostki krajowego systemu, czyli 13 jednostek z terenu powiatu kościerskiego plus...
Mamy aż 13 jednostek, tak?
Tak, to jest 13 jednostek w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym i właśnie te jednostki wzięły udział, plus jednostka OSP Korne, która spoza systemu, ale w związku z tym, że odległość do tego Petrolinvestu jest bardzo niewielka, w związku z tym też uczestniczyła w tych ćwiczeniach.
W systemie. Mhm. Mhm.
Ponadto w tych ćwiczeniach uczestniczyły jednostki kompanii Centralnego Odwodu Operacyjnego, kompania Heweliusz. Co prawda ona była w okrojonym takim składzie, tylko dwóch plutonów, ale też uczestniczyły w tych ćwiczeniach.
To ile tak ratowników, strażaków się w jednym miejscu znalazło?
Około 160 ratowników, w sumie sekcji zastępów było 25, czyli to jest spora liczba.
Około...
W tej chwili to pozostawiono, ja dowodziłem całością akcji, pozostawiono to w naszych rękach. Poprzednie ćwiczenia w zasadzie Komenda Wojewódzka obsługiwała, a w tej chwili całkowicie myśmy obsługiwali te
Nie,
To są
ćwiczenia.
nie.
cykliczne ćwiczenia?
Tak, to jest zgodnie, bo to jest na podstawie ustawy, to jest zakład dużego ryzyka i co 3 lata należy na takim zakładzie przeprowadzać ćwiczenia i aktualizować zewnętrzny plan operacyjny, bo zagrożenie tam jest bardzo dużo, tam jest kilkaset ton gazu, także...
Jeszcze jakiś obiekt stwarza takie zagrożenie na terenie powiatu?
No nie, to jest największy, najbardziej zagrożony obiekt, który Jest tylko właśnie tam ten problem.
Chociaż okazuje się, że niby prosta rzecz, przebudowa ulicy może stworzyć też zagrożenie.
A
Ostatnie wydarzenie.
Niedawno, tak? Musieliście stanąć, że tak powiem, już nie w ćwiczeniach, ale tak naprawdę już w konkretnym zdarzeniu.
dokładnie tak. Dokładnie tak. Tak.
Zagrożenie, ewakuacja tutaj ulicy Gdańskiej. Dosyć poważna sprawa. Na kilka godzin miasto tak naprawdę sparaliżowane.
Sparaliżowany.
Jak sobie z tym poradziliście?
No zagrożenie jest bardzo duże i tutaj nasze działanie polega tylko na ewakuacji, na postawieniu kurtyn wodnych, natomiast nic się nie zrobi, dopóki nie przyjedzie pogotowie gazowe.
Mhm.
Pogotowie gazowe z Żukowa to jednak jest określony czas, trzeba wezwać, prawda, oni muszą się zebrać i przyjechać. To oni nie działają na zasadzie straży pożarnej, ale na pewno też to trwało gdzieś około 40 do 50 minut. Rzeczywiście to jest zagrożenie i było bardzo duże zagrożenie, bo wypływ gazu nastąpił, czyli poprzez to, że koparka uszkodziła przewód.
Zawór taki.
Teoretycznie, jeśli by ten wybuch nastąpił, co mogłoby się stać? Jaka to była skala zniszczeń?
W zależności ile tego gazu się ulotniło i w którym momencie on nastąpiłby wybuch.
Aha. Mhm.
Bo wiadomo, że w momencie, kiedy po kilku minutach następuje wybuch, to gaz już jest rozścielony, prawda, w różnych zagłębieniach znajduje się, bo jest cięższy od powietrza i wówczas możemy mieć z takim do czynienia z pożarem przestrzennym, a to w tej pierwszej fazie, a w drugiej fazie tylko będzie tam w miejscu, gdzie on strumieniowo wypływa, prawda, z uszkodzonej instalacji. I to był taki drugi przypadek, bo pierwszy przypadek na Gdańskiej, chyba to było w okresie letnim, nie pamiętam już dokładnie, to było również duże zagrożenie i też rozszczelnienie nastąpiło.
Tak. To też rozszczelnienie było, prawda?
Troszeczkę dziwię się, że
No ja właśnie nie wiem, czy pan myśli o tym samym, ale znów pytaliśmy też burmistrza czasami o tą formę prowadzenia robót, czy to nie jest takie troszeczkę, no ja nawet użyję sformułowania infantylne, bo czy nikt nie zagląda
No ja...
to znaczy właśnie, no
w dokumentację, czy tej dokumentacji nie ma?
dokumentacja na pewno jest, tym bardziej, że to są nowe
Mhm.
Instalacje.
rurociągi, instalacje nowe, w związku z tym nie wyobrażam sobie, żeby nie było dokumentacji. Ale wiadomo, no, prace remontowe tu w Kościerzynie są takim szerokim frontem prowadzone i to może jest przyczyna, że no nie zawsze się tam pamięta o tym, czy nie zawsze, chociaż tutaj w tym przypadku prawdopodobnie troszeczkę było inaczej niż na planie. No.
Aha, a więc była rozbieżność.
Tak była rozbieżność, prawdopodobnie takie tłumaczenie było firmy i można to przyjąć.
Rozbieżność dokumentacji.
W każdym razie wiadomo jest, że rzeczą, że podczas remontów no, należy szczególną uwagę zachować, bo to jest, zagrożenie jest bardzo duże. Tym bardziej tam, gdzie są.
To pewnie jakieś najważniejsze zdarzenia, o których rozmawiamy, a...
A jeszcze chciałem dodać do tego, bo mówił Pan o 40 minutach, jeżeli chodzi o dojazd tej
Mhm.
No tak, sądzę, że tak gdzieś.
ekipy. To przez te 40 minut ten gaz się ulatnia.
Tak, oczywiście on się ulatniał i tu nie ma szansy po prostu nic nie zrobimy.
Mhm.
A nie sądzi pan, że byłaby potrzeba, powiedzmy, takiej, nie wiem, utrzymania takiej ekipy pierwszego reagowania, czy to na terenie miasta akurat?
No więc no, wiele rzeczy byłoby potrzebnych.
Mhm.
Przede wszystkim nie mamy również pogotowia energetycznego i w
Również.
Dokładnie, mamy w Kartuzach.
momencie, tak, i w Kartuzach.
A więc ta jednostka, aha, tej jednostki już tutaj nie ma,
I właśnie,
To nie do końca przemyślane decyzje.
tego posterunku pogotowia.
znaczy nie ma posterunku i w momencie, kiedy jest powiedzmy sytuacja przy pożarze czy coś, my musimy oczywiście wzywać
Mhm.
I też czekacie.
Kartuzy. No tu jest troszeczkę inna sytuacja, bo metodą wyłączenia można całe miasto odciąć, no ale to jest oczywiście, wiąże się to z tym, że nie ma prądu w innych instalacjach i prawda, coś tam może się uszkodzić, prawda, i dlatego no to, bo oni wyłączają cały sektor.
Mhm. Mhm.
My zgłosimy, a oni wyłączą.
Mhm.
Natomiast w momencie, kiedy pogotowie dojeżdża, to można zlokalizować, można odciąć tylko to, co jest zagrożone.
Takie jeszcze większe zdarzenia z tego roku, z czym musieliście się uporać.
No, rok się zaczął bardzo nieszczęśliwie. Mieliśmy w zasadzie <laughs> bardzo mały pożar budynku gospodarczego, który przeznaczony był jako warsztat mechaniczny, tam taki podręczny.
Mówimy o Kościerskiej Hucie.
No i nastąpiło, tak, tak, to była Nowa
No, Nowa Wieś, tak?
Nowa Wieś.
Nowa Wieś, tak.
Wieś, to była Nowa Wieś i no, skutek był tragiczny. Nastąpił wybuch, tak, nastąpił wybuch butli.
Tam tragicznie niestety skończyła się ta sprawa.
Pięć osób zostało poszkodowanych, w tym jedna osoba zginęła, w tym czterech naszych funkcjonariuszy. Jeden funkcjonariusz dosyć poważnie w tej chwili odszedł na emeryturę, bo miał takie obrażenia, że już niestety nie nadawał się do służby czynnej.
Mhm.
Także to było takie...
A jesteście przygotowani na takie wydarzenia? Znaczy przy każdym pożarze są jakieś zagrożenia, tak?
To jest, oczywiście jesteśmy przygotowani na to, strażak musi to jest ryzyko, to jest nasz zawód. Po prostu przychodząc do straży liczymy się z tym, że coś takiego może być.
Że może coś takiego
13 jednostek mamy w tym systemie krajowym ratownictwa. A jak układa się współpraca z jednostkami Ochotniczych Straży Pożarnych w powiecie?
No, współpraca się dobrze układa. My w zasadzie tylko odpowiadamy za nadzór taki operacyjny, natomiast jednostki te są na utrzymaniu gmin.
Mhm.
I są dotacje dla tego krajowego systemu, dotacje państwowe w tym roku. To są nieduże pieniądze, no ale powiedzmy w tym roku te 16-17 tysięcy.
Bo to bardziej i tak, i tak na barki samorządów to finansowanie się przekłada.
Tak, dokładnie tak.
A gminnych
gminnych samorządów.
Tak, gminnych, bo akurat na terenie miasta.
samorządów, tak. A panie komendancie, czy w tej sferze takiej szkoleniowej, właśnie o to też chciałem zapytać.
Dokładnie tak. To jest nasza rola i my prowadzimy szkolenia w roku bieżącym.
Mhm. No właśnie, o to chciałem zapytać.
Tak, w roku
Ilu udało się ludzi przeszkolić, w jakim zakresie, w jakich dziedzinach?
tak, szeregowego Ochotniczej Straży Pożarnych chyba z 50 czy 60 ludzi przeszkoliliśmy.
Mhm. O to sporo.
W tej chwili, w tym miesiącu przygotowujemy się również do kursu medycznego i też będziemy ratowników szkolili. W listopadzie prawdopodobnie ten kurs, który jest wymagany, też będziemy prowadzili.
A jak jest ze sprzętem w tych jednostkach?
No różny, ale coraz lepszy. Mogę powiedzieć, że Ochotnicza Straż Pożarna w Wielkim Klinczu przed tygodniem było oddanie nowego pojazdu, też MANA. Co prawda to jest średni pojazd, bardzo, bardzo nowoczesny. No, będzie służył strażakom.
Bo tak jak się jeździ, czasami widzi się takie zabytkowe pojazdy strażackie z napisami
Czasami tak, czasami.
No tak, ale no nie, no
OSP Wysin, Karsin, takie różne.
Karsin ma dosyć dobre wozy, powiedziałbym.
Już teraz.
powiedziałbym tak, że już, że
Tak.
Coraz mniej
Ale są jeszcze takie małe jednostki faktycznie lokalne, które
tak, nie, to znaczy tak, może tak powiedzmy, że jednostki Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego mają ten sprzęt najlepszy.
są na poziomie pewnym wymaganym, tak?
I to jest taki poziom, tak, taki poziom, który nas...
Pod względem ratownictwa.
Oczywiście pewnie, że chcielibyśmy dokonywać wymiany tego sprzętu. Myślę, że taka jest obietnica na przykład wójta gminy Kościerzyna, że te jednostki Krajowego Systemu w tym roku Wielki Klincz, w następnym roku Lubiana i Skorzewo otrzymają nowe pojazdy. Mam nadzieję, że pan wójt dotrzyma obietnicy i oczywiście zakupi ten sprzęt. To są potężne pieniądze, ale tak jak powiedziałem, do każdej złotówki wydanej przez samorząd czy przez jakiegoś sponsora dokładana jest złotówka państwowa. W związku z czym to gdzieś taki zakup tego pojazdu, taki jak dla Klincza, około 500-550 tysięcy, to mniej więcej połowę
No tak. I tak, <clears throat> a
dała gmina.
dała.
inwestycja też na ładnych parę lat, prawda?
Tak.
Bo to
Oczywiście tak. To jest wóz, który na
To się nie zużywa tak szybko.
przy tego typu inwestycjach one są drogie, ale rozłożone na lata spore.
pewno one nie mają dużego przebiegu, te pojazdy.
Mhm. Panie komendancie, a jakbyśmy statystyki sobie porównali do lat poprzednich całych waszych zdarzeń, bo 3/4 roku mamy praktycznie za sobą już.
No tak.
Można
Mhm.
Mamy około 780 zdarzeń.
podsumować tak krótko.
W ubiegłym roku było 860, czyli tu jesteśmy jak gdyby trochę nam się zmniejszyło, no ale do końca roku jeszcze trochę.
Jeszcze trochę zostało.
W zeszłym roku było generalnie 947 zdarzeń na koniec roku mieliśmy.
Coś może zawsze się wydarzyć, tak?
To myślę, że około 900 zdarzeń również w tym roku będzie.
Prawie 1000 można powiedzieć, tak?
Liczba pożarów mniej więcej taka sama, 184, ale tutaj ta liczba tych miejscowych zagrożeń i tu chciałbym zaznaczyć, że ilość wypadków. To jest kwestia, prawda, ponad 140 wypadków drogowych.
Więcej niż w zeszłym roku.
Nie, to są te wypadki, przy których jednostki Państwowej Straży czy Ochotniczej Straży uczestniczyły.
Mhm.
Ponad 200 rannych, 18 ofiar śmiertelnych. Czyli to jest bardzo taka zatrważająca liczba.
Wy tak naprawdę ratujecie, raczej nie wnikacie w przyczyny, to rola policji, ale tak jak pan, no, obserwator niestety tych tragicznych zdarzeń, jak pan sądzi?
Nie, nie, to jest rola policji. No. No, wydaje mi się, że taka nieostrożność, nadmierna szybkość,
Mhm. Jednak podobne przyczyny cały czas wypadków.
tak. Tak, to jest chyba nagminny.
Mhm.
Ja nie.
Stan dróg też.
No na pewno ma wpływ na to stan dróg, bo to jest z tym związane.
Panie komendancie, tak a zaczepnie tak zapytam, dlaczego nie chcecie odebrać sali Szopińskiego?
No tak nawiązując tutaj.
Nie chcecie, żeby mieszkańcy korzystali już?
Nie, no, ale absolutnie, ja pierwszy chciałem obejrzeć sobie film w 3D, ale no niestety no nie dało rady.
<laughs>
Po prostu nasi koledzy, którzy byli.
No, dużo, dużo się o tym mówi.
Czym było spowodowane właśnie ten problem?
No właśnie, niech pan od tej strony technicznej powie, na czym ten problem polega, że Straż Pożarna jednak nie mogła dopuścić do użytkowania tego obiektu.
To znaczy nie, no może tak, zacznijmy od tego, że Straż Pożarna nie jest od dopuszczania czy niedopuszczania.
Mhm. Tak?
My tym się nie zajmujemy. Generalnie jest tak, że Powiatowy Inspektor Nadzoru Budowlanego wydaje decyzję o użytkowaniu sali. Ale przed taką decyzją muszą organy jak Sanepid, Straż Pożarna, jeszcze jakieś inne organy, no właśnie, dokonać odbioru.
Nie kominiarz, tak jak przy odbiorze domów. Tak.
No i my rzeczywiście przeprowadziliśmy kontrolę i stwierdziliśmy niezgodność
Aha, niezgodność wykonania, tak?
wykonania z dokumentacją techniczną przedstawioną nam. Polegało to na tym, że podłoga wyniesiona, to jest widownia, została wykonana z elementów palnych, niewłaściwie zabezpieczona. No i to był cały, cały powód. No tam jeszcze chodziło o sprawę,
Pan jako fachowiec, niech pan powie, to jest sprawa, że tak powiem, rzecz do naprawienia czy nie wiem, czy
Czy do wymiany całkowitej?
Znaczy jest to rzecz do naprawienia, ale tu musi być dobra wola i projektanta, i wykonawcy, a co mi tak wiadomo, bo byłem na kilku takich spotkaniach, że niestety nie można było
do naprawienia. Mhm.
Się dogadać.
jakoś dogadać. Ale wydaje mi się, że w tej chwili jesteśmy na dobrej drodze i
Uda się odebrać salę do końca roku?
sądzę, że tak, bo wykonawca przedstawił nam już projekt
Tak, propozycja, jak to ma wyglądać, tak? I to będzie waszym zdaniem dobre rozwiązanie, które pozwoli...
zamienny. Tak, uwzględniający nasze warunki i w zgodzie z przepisami.
Mhm. Mhm.
Myślę, że
A może pan zdradzić nam tajemnicę, jak to będzie wyglądało? Zabezpieczenie tych materiałów.
no to właśnie chodzi o to, całym szkopułem było to, żeby po prostu nie naruszać już substancji istniejącej,
Jasne.
No właśnie, bo tak
bo to
To się wiąże z kosztami ogromnymi.
naprawdę...
byłyby ogromne koszty, ale Wykonawca prawdopodobnie dokona tego wszystkiego poprzez wejście systemem instalacji wentylacyjnej i myślę, że to
Mhm. Mhm.
Będzie impregnowane w jakiś sposób na pewno, tak?
spełni. Tak, dokładnie będzie impregnowane specjalnym środkiem ogniochronnym. Również myśmy zażyczyli sobie, żeby były specjalne kątowniki dorabiane i one, te kątowniki pomalowane farbą ogniochronną, także że myślę, że wtedy dopiero to spełni.
Zabezpieczenie będzie dobre.
Tak. No.
A
Tam były jeszcze inne drobne, drobne rzeczy, ale też to można było po prostu, jak to się mówi, z marszu.
mhm. Sezon grzewczy już można powiedzieć się rozpoczął.
Rozpoczął.
Tak.
Apel krótki od Pana.
No apel rzeczywiście
Na co zwrócić uwagę, przypomnieć o tych zasadach takich podstawowych, żebyście wy mieli mniej roboty, ludzie mniej tragedii, bo niestety to faktycznie tragedie się dzieją.
dokładnie. Sezon grzewczy się rozpoczął, dogrzewanie pomieszczeń.
Mhm.
Myślę, że najlepiej trzeba by było tak robić, że wszystkie urządzenia, które dogrzewamy i tak dalej, zawsze pod nadzorem osób, żeby był nadzór nad nimi, bo nie zostawiać włączonych, później się gdzieś wychodzi i tak dalej.
Nie zostawiać ognia bez nadzoru.
Sporo mieliśmy takich przykładów, że w kominkach, prawda, pozostawiano i otwarte drzwiczki, no i wypadało, prawda, żarzące się drewno.
Aha, także.
To też sprawiało wiele kłopotów nam. Należałoby zabezpieczyć to, pozamykać, prawda, te wszystkie drzwiczki i to wtedy oczywiście będzie no dobrze będzie.
To jeszcze na koniec tak, zapytam właśnie,
Jeszcze ostatnie pytanie, mamy trochę czasu właśnie o Centrum Zarządzania Kryzysowego.
jak ono działa?
Jak to działa? Czy to działa, czy to...
Czy to działa, czy nie działa, bo niektórzy mówią, że nie działa.
Działa, Centrum Zarządzania Kryzysowego działa.
<laughs> Znaczy, ratownicy są, tak, tylko...
Oczywiście nie działa, z tym, że koncepcja jest taka, że jedno centrum na terenie województwa, to znaczy może być tak, że ewentualnie dwa, bo będzie jedno w Gdańsku, a jedno w Słupsku. Jeszcze nie wiadomo, też koncepcje się zmieniają.
Czyli jeszcze nie działa.
No, na terenie województwa działa to tak jak w tej chwili.
Na terenie województwa. Na terenie województwa.
Jest to troszeczkę nie tak działa, jak powinno, bo nie w jednym miejscu. W dalszym ciągu telefony komórkowe 112 policja odbiera.
Mhm.
Dokładnie.
Oczywiście mamy możliwości przekierowania rozmów do pogotowia, do policji, oni do nas, ale nie jest to w jednym miejscu. I tak prawdopodobnie nie będzie, ale będzie to jedno centrum, centrum wojewódzkie i tam, prawda, myślę, że na Euro w roku 2012 zostanie uruchomione, bo taka jest potrzeba, zresztą taka...
2012. Czyli ta koncepcja się zmieniła tego?
A no właśnie.
Tak, bo no miało to, <laughs>
No pamiętamy, jak miało być w jednym miejscu.
No właśnie.
Najpierw było, że w powiatach, w każdym powiecie.
W powiatach, tak, tak.
Później był taki okres, nie pamiętam już za jakiego ministra spraw wewnętrznych, że powiaty łączono i miało być w Kartuzach dla powiatu kościerskiego, kartuskiego, nie wiem jeszcze jakiegoś, chyba bytowskiego. W każdym razie to się zmieniało. W tej chwili również się zmieniła koncepcja, że jest jedno centrum. No i
A pana zdaniem jakie rozwiązanie byłoby najlepsze?
A pana zdanie właśnie, bo teraz też to istotne. No właśnie w powiecie, jak to rozwiązać w powiecie?
moim zdaniem najlepiej byłoby tak, jak było w powiecie. Mamy najbliżej, przekierowanie rozmów następuje i można by było to w powiecie. Ja uważam, że centrum powiatowe byłoby najbardziej takie,
Była to dobra koncepcja.
Najlepsze rozwiązanie.
tak. Z tym, że muszę powiedzieć, że w krajach na zachodzie Europy to też jest tak, że centrum jest na kilkaset tysięcy ludzi. Powiedzmy 200 do 300 tysięcy. A u nas
A więc tak naprawdę jakbyśmy
Czyli jak jest
tak.
spojrzeli, to...
większe skupisko ludzi, to jest więcej tych centrów, tak?
Większe skupisko ludzi, prawda, i tak jest.
Aha.
Ale no, u nas ten system taki powiatowy był sprawdzony w zasadzie od zawsze i działał.
Zawsze. I działał.
I działał, dlatego tak.
To na koniec jeszcze zmieńmy temat. Dziennik Bałtycki, a więc moja gazeta pisze o tym, że Tomasz Kafarski, tak, Tomasz Kafarski nie jest już trenerem Lechii, trener z Kościerzyny.
Zareklamować troszeczkę.
Pan też się pasjonuje piłką, co pan o tym sądzi?
Tak. Byłem nawet kiedyś w zarządzie Kaszubii.
Tak. I zna pan pewnie pana Kafarskiego osobiście.
No szkoda mi Tomka, bo akurat tej jego winy ja tam dużej nie widzę.
Starał się mocno.
Ta karuzela tych trenerów, zresztą wiemy, jak to jest w lidze, że to taka ta łaska pańska na pstrym koniu jeździ, <laughs> tak, tak, dokładnie tak jest, dokładnie tak jest.
Czasami zarząd klubu, tak? Ma więcej do powiedzenia niż wyniki.
Uważam, że no pecha miał w ostatnim meczu, bo oglądałem go, napastnicy strzelali prosto w bramkarze, <laughs> także no to rzeczywiście jest niedobrze. No ale to też zależy od zawodników, tu nie ma tak, to nie jest takie proste przełożenie, że trener odpowiada za wynik.
Przełożenie trener zawodnik.
No fakt, trener odpowiada za wynik, ale jednak tutaj pracę wykonują zawodnicy.
Ale mieliśmy trenera w Gdańsku, może teraz będziemy mieli w innym mieście, w Warszawie. <laughs>
No, Tomek ambicje na pewno ma i uważam, że na pewno znajdzie sobie pracę.
Prawda? Ja jeszcze tylko na koniec pozwolę powiedzieć o tym, że w Dzienniku Bałtyckim konkurs wystartował Wygraj Mieszkanie za czytanie.
Proszę.
Każdego dnia można się przyłączyć do niego. Serdecznie zapraszam. Mieszkanie niedaleko centrum handlowego Matarnia czeka.
Właśnie chciałem... O, no bardzo, bardzo ładne mieszkanie.
Bardzo ładne mieszkanie, tak.
I tym akcentem zakończymy dzisiejszą rozmowę. Dziękujemy za rozmowę pan komendant Państwowej Straży Pożarnej w Kościerzynie Jerzy Rożek. Dziękujemy. Adam Plutowski, Dziennik Bałtycki.
Krzysztof Węcki, Telewizja Kaszuby.
Do zobaczenia.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Mieszkanie za czytanie. Już od 4 listopada wielki konkurs w Dzienniku Bałtyckim. Wygraj mieszkanie na osiedlu Cztery Kąty w Gdańsku Matarni. Szczegóły codziennie w Dzienniku Bałtyckim. Partnerem konkursu jest deweloper KRJ Partner.